W studio naszego radia bardzo serdecznie i gorąco witam Marcina Wojcieszaka. Dzień dobry.
Dzień dobry, Pani Magdo, witam serdecznie.
To jest jeden z organizatorów fantastycznej imprezy dedykowanej wszystkim paniom, motoFANki. Skąd ja mogę wiedzieć, że to jest fantastyczna impreza? Mogę, bo już trzykrotnie się odbyła. Poznanianki były zachwycone, wszystkie, absolutnie. I te, które jako pierwsze znalazły się na linii mety, i te, które gdzieś tam tyłami goniły. I ciągle ja mam wrażenie, że takich imprez dedykowanym paniom jest za mało. Zatem od razu dziękuję, że z okazji Dnia Kobiet, bo to 7 marca, Wigilia przed Dniem Kobiet, panowie się o nas troszczą, bo pan Marcin nie jest sam, ma kolegów, którzy pomagają mu tę imprezę zorganizować. Porozmawiajmy o motofankach właśnie. Ile załóg w tym roku może brać udział w tej świetnej zabawie?
Ze względów organizacyjnych, jak zawsze, z wielką przykrością, niestety musimy ograniczać tą liczbę. W tym roku jest to 50 załóg, które możemy przyjąć, żeby...
A to i tak chyba troszeczkę lepiej niż w zeszłym, prawda?
No, staramy zawsze się otwierać dla pań, bo zawsze chcą przyjechać, chcą ich jeszcze więcej, ale no, staramy się to wszystko ogarnąć i dla nich przede wszystkim to zrobić. Ale wracając do tego, Pani Magdo, co Pani powiedziała na samym początku, że Pani wie, że impreza jest świetna i wspaniała, za co dziękuję już z góry.
Tak. Nie ma za co.
A proszę Państwa, to musicie Państwo wiedzieć, że Pani Magda mówi o tej imprezie w ten sposób, nie będąc nigdy na niej, tylko słysząc same superlatywy.
Opinie od pań.
Zapraszamy co roku Panią Magdę, drodzy Państwo, a ona nie przyjeżdża. Także zapewne jak przyjedzie do nas, na co liczymy w przyszłym roku, powie jeszcze lepiej, jeszcze więcej i będzie naprawdę bardzo, bardzo zadowolona.
Mhm. Ja powtarzam tylko opinie kobiet, które z wami się bawią właśnie w okolicach Dnia Kobiet na tej cudownej imprezie motoFANki. Mamy już jasność w liczbie załóg. Szkoda, że 50, ale całe szczęście, że aż tyle. Gdzie startujemy w tym roku?
Startujemy tradycyjnie, jak przy każdej edycji Motofanek, z terenu Międzynarodowych Targów Poznańskich. To jest już taka, nazwijmy to faktycznie tradycja.
Mhm.
Prezesi, bo wiemy teraz, że prezes się zmienił, bardzo przychylnie do naszej imprezy się odnoszą. Za każdym razem udzielają nam gościny na Międzynarodowych Targach Poznańskich, a impreza też zyskuje prestiżu.
Oczywiście.
Panie bardzo lubią z tego miejsca startować.
A gdzie będziemy na mecie?
Na mecie będziemy również na terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich, czyli panie po prostu wyjeżdżają z terenu targów i wracają w to cudowne miejsce z powrotem.
Mhm. Ja wiem, panie Marcinie, że pan nie będzie mi chciał do końca udzielić pełnej odpowiedzi na pytanie, jak przebiegać będzie trasa, ale chociaż taki zarys.
No, ja mogę powiedzieć, jak będzie przebiegała trasa.
Naprawdę?
Tak, do przodu.
Ach, cudownie.
No, i tylko tyle mogę powiedzieć. Trasa będziemy jechać do przodu, będziemy zwiedzać Poznań.
Mhm.
Trasa na pewno będzie ciekawa, bo za każdym razem no, staramy się, by ta trasa, wiele atrakcji i wiele, wiele ciekawych miejsc.
Mhm. I żeby też pewnie miejsca się nie powtarzały, bo macie panie, które z wami się bawią od samego początku.
Tak, mamy panie, które boją się od samego początku, ale trasa rajdu to jedno, do której zawsze bardzo, bardzo się przykładamy.
Mhm.
Ale przesłanie, nazwijmy to rajdu, czyli taki temat przewodni, za każdym razem jest inny. Przypomnę.
W zeszłym roku były lata 70., dobrze pamiętam?
Dzieci kwiaty.
Dzieci kwiaty.
Wcześniej były o babie lato, czyli stroje, klimat indiański.
Mhm.
W tym roku możemy to oficjalnie już ogłosić i zaprosić panie do zabawy filmowo-bajkowo, tak to nazwaliśmy, czyli przebieramy się, samochody, siebie, robimy wszystko, żeby w ten klimat filmowy i bajkowy się zatopić.
Mhm. Czy to w związku z Gwiezdnymi Wojnami tak was natchnęło?
Znaczy nie, natomiast tematyka jest dowolna, bardzo szeroki jest ten wachlarz, bo część z pań zapewne będzie chciało się przegrać za myszki Miki, niektóre za czerwonego kapturka, filmowo również mogą się panie przebrać za...
Nie. Mhm. Za czerwonego kapturka?
No, wachlarz jest ogromny i liczymy na to, bo panie też czekają na ogłoszenie tej tematyki, że będą naprawdę wspaniałe jak zawsze przebrania i atmosfera i stroje.
Mhm. Oprócz przebrań, również, jak to jest na rajdach, różne zadania przed paniami stawiać będziecie.
Mhm.
Na ten temat też oczywiście, panie Marcinie, słowem pan nie powie, że...
No jednym słowem powiem, tak?
Tak.
Będą zadania jak zawsze na trasie, ale przewidujemy w tym roku lekko zmienić formułę rajdu jako takiego, bowiem położymy większy nacisk ze względu na tematykę, na zabawy, quizy, konkursy na mecie.
Mhm. Aha.
Mogą panie się przygotować z tego tematu filmowo-bajkowo i tylko tyle powiem, że na mecie będzie bardzo dużo atrakcji i zadań takich związanych z filmem i z bajką.
Mhm. I jak się zgłaszamy? Bo są jeszcze wakaty, prawda?
Są wakaty, cały czas czekamy. Strona nie zmieniła się od lat, motofanki.pl. Tam są informacje o sponsorach, o nagrodach i także formularz zgłoszeniowy. Zgłaszamy się do imprezy, bo może pani Magdo, widzę, że pani już nabrała powietrza, chciała pani coś powiedzieć, ale mogę coś dodać, bo jest taka grupa, może nie osób, grupa instytucji, samorządów, które bardzo wspomagają nas w tej organizacji Motofanek i chciałbym jak gdyby no, ich tutaj uhonorować, wymieniając ich, prawda?
Nie, nie, nie. Jak najbardziej zapraszam.
Pod patronatami burmistrzów i wójtów gminy Pobiedziska, gminy Swarzędz i Tarnowo Podgórne impreza się odbywa. Międzynarodowe Targi Poznańskie już wymieniłem i chciałbym poczynić taki mały wyjątek, jeżeli pani pozwoli.
Mhm. Bo lista sponsorów jest bardzo długa.
Jest bardzo długa, ale w tym roku dołączył do nas sponsor szczególny, o którego no, zabiegaliśmy, może inaczej, myśleliśmy o nim od wielu, wielu lat.
Mhm.
Dołączyły do nich termy maltańskie, które również ufundowały nagrodę. A jakie to miejsce termy maltańskie, jak cudowne i wspaniałe, każdy wie i będzie można zdobyć nagrody, wejściówki do tych term maltańskich.
Mhm.
Także, moje drogie panie, zapraszam serdecznie, bo pula nagród się cały czas powiększa i ma w swoim zasobie tak wspaniałą nagrodę.
To ja jeszcze tylko technicznie zapytam. Mamy 50 załóg, a w załodze ile pań może jechać?
Muszą jechać co najmniej dwie panie, bo załoga dla nas to jest kierowca i pilot.
Mhm.
Ile będzie z tyłu siedziało? Oczywiście no, tyle, ile może, zgodnie z przepisami.
Zgodnie z przepisami.
Choć panie swego czasu przyjeżdżały samochodami, które miały 7 miejsc. Tak specjalnie takie samochody sobie...
Mój wujek ma taki, wiem.
No, to za rok, widzi pani, może pani 6 koleżanek ze sobą zabrać.
To fajny patent. Jak zrobię prawo jazdy, panie Marcinie, to obiecuję, że tak.
To możemy jakiś apel na antenie tym, żeby panią Magdę zmobilizować na Facebooku, żeby pani Magdo, proszę zrobić prawo jazdy, bo impreza czeka.
Ale zawsze się mogę załapać z koleżanką posiadającą prawo jazdy jako pilot.
Tak, jak najbardziej.
Drogie panie, drogie poznanianki, to przypomnijmy, że motoFANki, fantastyczna impreza. Wiemy, że fantastyczna, bo to już czwarta edycja. 7 marca odbywać się będzie. Start i meta na Międzynarodowych Targach Poznańskich. Mnóstwo atrakcji, mnóstwo cudownych nagród. Zasada prosta, trzeba się szybko zgłosić i trzeba to zrobić, wchodząc na stronę www.
motofanki.pl.
Ja trzymam za panie kciuki. A, no i ważna rzecz. Motofanki to taki rajd dla pani, który też pobudza wyobraźnię. Jak wspominał pan Marcin, w tym roku wyobraźnia jest szeroka. Przebieracie się za postaci z bajek i filmów. No i świętujecie w kobiecym gronie Dzień Kobiet. A dbają o to mężczyźni. Między innymi mój gość, pan Marcin Wojcieszak, jeden z organizatorów Motofanek.